Krótki spot z serii Edukacja NBP informuje o zadaniach i obszarach działalności Banku Centralnego. Spot utrzymany jest w pogodnej zielono-niebieskiej kolorystyce. Zagadnienia poruszane w filmie są napisane zielono-niebieską czcionką i pojawiają się w lewej górnej części ekranu. Ilustruje je seria krótkich, schematycznych animacji na białym tle, które zmieniają się dynamicznie. Przedstawiają m.in. gmach banku, niewielkie stosy złotych monet, banknoty czy symboliczne wykresy i grafy. Spot otwiera i kończy plansza z napisem Edukacja NBP oraz adresem www.nbp.pl/edukacja. Na szarym tle logo Narodowego Banku Polskiego i napis Edukacja NBP. Na białym tle niebieski napis Bank Centralny. Czym jest i czym się zajmuje.
Czym zajmuje się Narodowy Bank Polski? Jesteśmy Bankiem Centralnym Polski. Odpowiadamy za wartość pieniądza, a naszym podstawowym zadaniem jest utrzymanie stabilnego poziomu cen przy jednoczesnym wspieraniu polityki gospodarczej rządu, o ile nie ogranicza to naszego podstawowego celu. Posiadamy wyłączne prawo emisji pieniądza. Emitowane przez NBP banknoty i monety są prawnym środkiem płatniczym w Polsce, są używane i powszechnie akceptowane na terytorium Polski. Prowadzimy politykę pieniężną. Wpływamy na wysokość stóp procentowych w gospodarce, a poprzez to na wydatki gospodarstw domowych i przedsiębiorstw i w efekcie na inflację. Organizujemy rozliczenia pieniężne. Dzięki temu wszyscy możemy bezpiecznie i nowocześnie płacić kartami płatniczymi, przez internet, a nawet telefonem. Działamy na rzecz stabilności krajowego systemu finansowego. Analizujemy i oceniamy zagrożenia, a także monitorujemy rozwój systemu finansowego i współpracujemy z innymi instytucjami tworzącymi tzw. sieć bezpieczeństwa finansowego. Zarządzamy rezerwami walutowymi, czyli aktywami finansowymi w obcych walutach utrzymywanymi przez NBP. Wzmacniamy w ten sposób wiarygodność finansową kraju. W przeciwieństwie do banków komercyjnych nie prowadzimy rachunków dla osób fizycznych czy przedsiębiorstw, ani nie udzielamy im kredytów. Rachunki mają u nas za to banki komercyjne i budżet państwa. Dlatego często mówi się o nas Bank Banków i Bank Państwa.
Na niebiesko-zielonym pasku napis Edukacja NBP.